Hanto
Proste, że to hałas, proste, że to wyrzut, wybuch, proste, jak to przy ruchu, jeszcze tu, życie i to streszczę, jak zamieszczę. Tu to jest to trauma, życie jak to tutaj, masz to tu, życia iluzja, życia odizolować, masz to tu, proste, reakcja jest bombowa, tutaj bomba, atomowa trąba, wychodzi to gradnie, tutaj, że to dobre jest dodanie życia, chodź, zakłócanie ciszy, możesz mi to tutaj swoje wykrzyk, wykrzyknik idź, tutaj, że to kwić, sam ze sobą, to nie będę bić, to nie będę milczeć, tutaj jak to wydrzeć się, to lubię, kiedy w tłumie to nie lubię, w tłumie to nie słyszą, tutaj, że to przerywam, chociaż czasem spokojem to ciszą, spokojem to wyjść, tutaj wybuch, tutaj z siebie przyjść, przyjść niebawem, kiedy mi to stan, tutaj kiedy nie czuję taki sam, życie jak to sam, tutaj, że to wszystko, jak to wolę, tak to, jak to wszystko odbijam, lubię tak to, życia faktom, faktom nie zaprzeczaj, tutaj jest to kręci, kręci mnie to, będę to robił, życia wkręcić się to, dobrze i to skrętka, jak to odkrętka, bo mnie tak to wkręca, bo mnie tak to w wersach, niosę tak to, przez takt, tutaj przez takt, nie zabiera, tutaj mówią, że na to kidlera, tutaj, że za dużo, tutaj, że to wybuch, jest cisza przed burzą, życie jak eksplozja, tutaj jak wyjdzie, to jest prost mam, życia tutaj sprostać, tutaj tu zadaniu, mam to do wydaniu, proste i zadaniu, proste to nie stanie, stanie prędzej serce niż tutaj, tutaj przestanę robić coś, coś ze sobą twierdzeń, tutaj potwierdzeń, tutaj, że to twierdzić wcale ci nie muszę, wcale li to, że to nie drogi, też ci nie utorować, tutaj żaden narrator, mentor, życie tutaj utrojony, że to wektor, życie jak to wszystko, to jest tu, tutaj nauczyciel, życia jak to wyjdzie, wyjdzie tutaj z czasem, wyjdzie tutaj pasem, jak wybuch swoim trasę, trasę iść, a nie tylko przybić, przybić tutaj i zostają tu ofiary, życia szary, szary, szary tłum, życia i to szum, chcieli, żebyś milczał, tutaj to nie będę, nie będę tego robił, życie jak wybucham i na to w tej fobii, na to eksplozji, masz to prościć, sprościć muszę, życiowe to prosta riposta cięta i to urywa, proste, kiedy tutaj narracją nie nagrywam, tutaj nie przerywam strzał, tutaj nie to, dalej będę trwał, tu jest taki wybuch, bo mi wybije, tutaj masz to głowę, tutaj rozbiję.